Cześć, dzisiaj pokażę, jak strzela pistolet Walter, model C P dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to wcześniej omawiany już pistolet przeze mnie. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób się go ładuje. Jest to oczywiście wiatrówka w kalibrze cztery i pół milimetra, na śrut okrągły, tak zwany B B. Pojemność magazynka osiemnaście śrutów. Pistolet jest zasilany nabojem C O dwa. Tutaj znajduje się bezpiecznik. W tej chwili jest zablokowany pistolet. Bezpiecznik jest o tyle dziwny, że żeby po prostu odblokować tego motylka, trzeba pociągnąć za tą, za tą dźwignię do tyłu i przesunąć wtedy do góry. Czerwona kropka oznacza, że pistolet jest odbezpieczony. Tu w tym miejscu jest dźwignia zwalniająca magazynek. Po naciśnięciu tej dźwigni w dół wysuwa nam się magazynek. Magazynek mieści osiemnaście śrutów. Tu w tym miejscu się po prostu po ściągnięciu tej dźwigni w dół i zablokowaniu go w tej dźwigni w tym miejscu, w tym miejscu ładujemy śrut. Następnie trzeba odblokować ten podajnik. Wkładamy magazynek z powrotem. Tu w tym miejscu ściągamy tą okładzinę rękojeści. I tu znajduje się właśnie nabój C O dwa, który właśnie zasila ten pistolet. Wkładamy w ten sposób, że wsuwamy kapsułę w dół. Następnie odkręcamy, tak jak było w tej chwili, o tak, mamy. Odkręcamy. Musimy tutaj w tym miejscu, przekręcamy do oporu. I następnie tą dźwignią musimy przekręcić. Tak jak widać, nabój C O dwa już jest przebity. Dokładamy Po odbezpieczeniu bezpiecznika pistolet jest gotowy do strzału. Pokażę może z bliska, jak on działa, a następnie należy pistolet jeszcze przeładować. Po przeładowaniu, tak jak widzimy, pojawia się czerwona kropka. Pistolet już jest gotowy do strzału. Pistolet po każdym strzale się sam przeładowuje i cały czas, tak jak widzimy, jego największą wadą jest, że czasami się zacina, tak jak w tym, w tej chwili. Gdy pistolet się nam zatnie, nie przeładowuje automatycznie się. Wtedy należy ręcznie po prostu przeładować i kontynuować dalej strzelanie. Pistolet ogólnie jest automatyczny i po każdym strzale sam się przeładowuje, ale jego częste wady, wada konstrukcyjna często ulega właśnie takiej awarii, że po prostu trzeba ręcznie przeładować i nie zawsze się po prostu automatycznie przeładowuje. Będę kontynuował. Zostały dwa jeszcze śruty.
Po oddaniu, gdy ostatni śrut opuści magazynek, pistolet zostaje w tylnym położeniu, tak jak w prawdziwej broni. Po załadowaniu magazynka, po włożeniu magazynka ponownie, po zrzuceniu zamka, pistolet i po pierwszym przeładowaniu pistolet będzie gotowy dalej do strzału. W tej chwili po przeładowaniu pistolet zostaje w tylnym położeniu, z tego względu, że magazynek jest pusty. Jeżeli kogoś interesuje ten pistolet, zapraszam do obejrzenia mojego poprzedniego filmu o tym pistolecie. Dokładnie omawiałem jego budowę. No i tak jak mówiłem wcześniej, pistolet, tak jak było widać, jest awaryjny. Często po prostu się sam nie przeładowuje, tak jak powinien to robić automatycznie. To jest jego wada główna. Wynika to z konstrukcji. Od samego początku praktycznie, jako nowy ten pistolet był kupiony przeze mnie. No i od samego początku były z nim problemy. Oczywiście to, że się nie przeładowuje sam, to jest po prostu taki może niedosyt strzelca, bo pistolet jest tak skonstruowany, że po każdym strzale się powinien sam przeładować. To, że musimy go przeładować, można kontynuować dalej strzelanie, ale niestety no, jest ta czynność utrudniona. To tyle, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o pistolet Walter C P dziewięćdziesiąt dziewięć. Pozdrawiam, ewentualnie zapraszam do oglądania moich innych filmików o innych pistoletach. To cześć.